Oj, nie ma nudy przy poniedziałku, nie ma nudy. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadłeś. Prośba jest o zostawienie łapy w górę pod filmem. Dziękuję za każde kliknięcie. Ty, słuchaj, bo dzisiaj jest znowu mocny temat. Portugalia, która zdaniem wielu dojdzie do finału, dzisiaj daje ci ty 400. 400, jeżeli zagrasz sobie zwycięstwo Portugalii za 2 zł, czyli znowu kolejna opcja, żeby 2 zł zamienić na złotych 400, opcja w Superbecie, o której powiem zaraz nieco więcej. Oczywiście, jeżeli chcesz, to sobie do kuponów skipuj, jest ich dzisiaj sporo i są bardzo ciekawe. Ja do tych kuponów za kilka minut też dotrę, także na spokojnie. Zaczynam od promocji powitalnej w Superbecie, no bo te 400 zł na 1/8 finału to jest naprawdę rozpieszczające dla nowego gracza. Uwaga, promocja dla każdego nowego gracza, który założy sobie konto w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta trzeba tam zaakceptować sobie zgody marketingowe i oczywiście kliknąć weryfikację konta, czyli taki standard. Kolejny krok to jest depozyt. Minimum 50 zł trzeba wpłacić, żeby z automatu zapisać się na promocję pod dzisiejszy mecz Portugalia-Słowenia. I co dalej? I za 2 zł z tych 5 dyszek, które wpłaciłeś, 2 zł ryzykujesz na czyste zwycięstwo Portugalii. Tak jak teraz widzisz na tym kuponie. No i jeżeli ta Portugalia wygra, tylko pamiętaj, żeby z konta depozytowego zagrać. Jeżeli ta Portugalia wygra, to Superbet w przeciągu 72 godzin wrzuca 400 bonusa na twoje konto gracza. I masz pitos na grę. W mega skrócie, pierwszy krok, żeby to odebrać, to jest założenie konta w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Oczywiście ta akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta gracza i wpłata na minimum 5 dych sprawia, że jesteś zapisany totalnie, już nic nigdzie nie musisz klikać. I za 2 zł z konta depozytowego ładujesz po prostu czysto Portugalię na dzisiaj. No są faworytem tego meczu, to na pewno można powiedzieć. I tyle. I czekasz, trzymasz kciuki. Jeżeli Portugalia wygra, w przeciągu 72 godzin dostajesz 400 na grę w bonusie w Superbecie. Osoby zainteresowane promocją odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta i cała ta procedura to kilka minut. 5 minut masz zrobione. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku. Ponad 100, 100, 110 chyba 108, 107 tysięcy ludzi. Wpadnij sobie, sprawdź grupa na Facebooku, Discord ponad 11 tysięcy ludzi, Instagram. Wszystkie linki masz w opisie pod filmem i jesteś bardzo mile widziany w tych miejscach, jeżeli typowanko Cię interesuje. No i oczywiście konkurs. Zanim przejdziemy do konkretów, co trzeba zrobić, żeby powalczyć o klasyczne dwie dychy na grę w Superbecie? Subskrybować kanał Obstawiamy. Łapę w górę trzeba zostawić tutaj pod filmem i w komentarzu typujesz dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Portugalią a Słowenią. Dopisujesz swój nick gracza z Superbeta, typujesz do 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Superbet. Nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału na kanale Obstawiamy. Oczywiście do kuponów, słuchajcie. Dzisiaj debiuty i od razu na grubo zaczynamy.
3 razy 900 zł ładowane na 3 razy 2106 od Dawida. Bez totalnie żadnych kombinacji. Zwycięstwo Portugalii, tutaj zdaniem wielu, większości, no Portugalia jest po prostu mocnym faworytem, pokazała w tym turnieju w fazie grupowej, że jest mocna. Ten ostatni mecz przegrany z Gruzją po rotacjach można troszkę im wybaczyć. Słowenia natomiast 3 mecze zremisowane. Dania, Serbia, Anglia, 3 remisy, z Anglią 0-0, pozostałe dwa mecze 1-1. No tutaj jest po prostu Dawid twierdzi, że Portugalia to robi. Dorzuca też zwycięstwo Francji. Francja mimo wszystko jest chyba minimalnym faworytem, może nawet nie minimalnym, wyraźnym faworytem w tym meczu z Belgią. Francja, która wydaje mi się, nie chcę mówić na pewno, ale wydaje mi się kadrowo jest lepszą reprezentacją, ma piłkarzy z większymi umiejętnościami, przynajmniej ja to tak widzę, jeżeli musi coś tak do końca zaskoczyć, bo w tej fazie grupowej to tak średnio zaskoczyło, nie? Zobaczymy, jak to będzie w fazie pucharowej. Belgia też w fazie grupowej nie zachwycała, więc tu mamy starcie dwóch ekip, które chyba dla swoich kibiców są na razie rozczarowaniem. Te 3 razy 900 na to jest rzucane. Niech to będzie dobry poniedziałek dla Dawida. Kolejna propozycja jest od Pawła i to jest ten kupon na 11 911 zł. Ty, słuchaj, minimum 2 gole Portugalii. No to o tym meczu przed chwilą gadaliśmy. No, różne są wizje. Zwycięstwo Portugalii, minimum 2 gole Portugalii, handicap Portugalii, prowadzenie Portugalii do przerwy. Tutaj też zaraz będzie na kuponie kolejnym. Więc tutaj po prostu 2 gole faworyta. I jest zakład na to, że Kylian Mbappé będzie miał albo gola, albo asystę. Bo to nie jest zakład na gola czy na asystę tylko. To lub to. Całkiem fajny kurs moim zdaniem. Moim zdaniem naprawdę kurs zachęcający, warty przemyślenia, bo jeżeli Kylian doszedł trochę do siebie, już ten nohal go tak nie boli, to on na pewno będzie robił różnicę na boisku, nie? I sobie Paweł ciekawie to wymyślił, bo fajny jest ten kurs. No i do tego te dwa gole Portugalii i tu, no stawka jest ogromna, prawie 5000 zł, 4800 na prawie 12 koła. Za to dzisiaj ze dwa kciuki będę trzymał. Więc coś takiego od Pawła. Kolejny kupon jest od Szymona. Tutaj mamy też rozbitą stawkę, żeby sobie ten dodatkowy podatek ominąć. 500 i 600 zł zagrane na tak naprawdę na dubla, bo mamy BTTS-a we Francji, czyli zakład na to, że obie drużyny strzelą gola. Takie wizje też się pojawiają i generalnie jest bardzo zachęcający kurs na tego BTTS-a, nie? Trzeba powiedzieć, że obie te reprezentacje no w ofensywie to potrafią postraszyć, mają kim postraszyć, kreują sobie sporo akcji, nawet jak nie są w jakiejś super, wiecie, najlepszej dyspozycji, to sobie te akcje tworzą. No BTTS po takim kursie jest na pewno zachęcający i do tego to, co mówiłem, też Portugalia do przerwy, czyli Portugalia obojętnie jak, 1-0, 2-0, 5-0, 3-1, 2-1 ma prowadzić do przerwy, a co się będzie działo dalej, to już jest totalnie nieistotne dla tego kuponu przynajmniej. Szymon coś takiego nam tutaj proponuje, stawka rozbita, ominięty dodatkowy podatek, wielkie brawa. Propozycja od Dominika za 1500 zł na prawie 3500 zł w Superbecie i tu mamy już sklejki, tu mamy naprawdę ciekawe sklejki, słuchajcie. Over 3,5 kartek w meczu Francja-Belgia, arbitrem pan Nyberg, który Ma średnią w tym sezonie 3,42 karteczki na spotkanie. Mecze grupowe Francji to 5, 1 i 7 kartek. Mecze grupowe Belgii dwie kartki, trzy kartki, cztery kartki. Tutaj ten over 3,5 jest proponowany. Do tego over 1,5, <clears throat> a nie, do tego słuchajcie, w Portugalii, tak, jest over 1,5 gola w meczu i też over 3,5 kartek. Tutaj pan Orsato jest arbitrem, który na tych mistrzostwach sędziował już dwa mecze, pokazując odpowiednio 2 i 4 kartki. I jeżeli chodzi o mecze grupowe Portugalii, dużo kartek, 4 kartki, 5 kartek, 3 kartki. Mecze Słowenii jeszcze więcej, bo odpowiednio 5 kartek, 5 kartek i 3 kartki, więc tutaj ten over 3,5 nabiera chyba całkiem fajnego sensu. 1500 zł ładowane na 3498. Niech to siada. Jeden z trzech ostatnich kuponów jest od Adriana. Tutaj stawka zdecydowanie mniejsza, chociaż też dużo, bo 400 to jest dużo kasy. Na 1601 i mamy tak, over 1,5 gola w meczu Francja-Belgia i Francja ze zwycięstwem w dowolnej połowie. To może być prowadzenie do przerwy na przykład 1-0 i ten zakład siada. Doklejone też rożne, linia 8,5. No to sprawdźmy sobie mecze grupowe Francji. 14, 9, 8 rożnych bitych. Całkiem dużo jak na te mistrzostwa. Mecze Belgii 10, 14, 12. Bardzo dużo jak na te mistrzostwa, więc tutaj faktycznie te cyferki zachęcają, żeby sobie overka meczowego huknąć. No i dorzucona też linia 8,5 w meczu tym drugim na dzisiaj Portugalia-Słowenia. No to sprawdźmy sobie mecze grupowe Portugalii. 12, 10, 13 rożnych. Bardzo dużo jak na te mistrzostwa. Słowenia 6, 13, 14 w fazie grupowej rogali, więc generalnie mamy dzisiaj mecze ekip, które w fazie grupowej no generowały te rzuty rożne. To na pewno trzeba powiedzieć. 1601 zł na tym kuponie od Adriana. Przedostatni jest od Igora i to mamy, słuchajcie, zakład na to, Superbets w sumie, że Belgia będzie miała więcej fauli od Francji. Sprawdziłem sobie to. Francja generalnie w fazie grupowej faulowała dosyć dużo, bo 12, 8 i 10 fauli przy 8, 9 i 14 faulach Belgii. To moim zdaniem nie jest to jakiś turbo wybitny typ, nie? Oczywiście wszystko będzie zależało od tego, jak się mecz ułoży, ale ja generalnie, jako ja, nie widzę tu turbo wielu przesłanek, żeby uznać to za dobry typ. No i do tego Francja więcej celnych strzałów, też po tym, co się działo w fazie grupowej, nie uznaję tego za jakiś mega dobry typ, bo Francja w fazie grupowej 3-3-8 celniaków, Belgia 4-9-5. Takie na dwa razy, nie? Pewnie dużo zależy w tym superbetcie od tego, jak się ułoży spotkanie, no ale coś takiego proponuje Igor. I ostatni kupon jest od Wojtka, też słuchajcie, dwa superbetsy. Podoba mi się zwycięstwo Portugalii i kartka Słowenii. Wiadomo, 1,50, a tam jeden okolice 1,50 do jakiegoś dubla, trebla jest fajne. I podoba mi się chyba też, nie jestem do końca pewny tego gola Belgii oczywiście, ale under 5,5 goli w meczu Francja-Belgia. No i właśnie gol Belgii po tym kursie też mi się wydaje kuszące. Tutaj wydaje mi się, że Wojtek fajne wyszukał te superbetsy. Przynajmniej fajne one się wydają na papierze, nie? Jeżeli chodzi o Komplet kuponów na dzisiaj na filmie to było na tyle, przypominam Ci, bo dzisiaj Portugalia, jeżeli twierdzisz, że są faworytem i wygrają, to 2 złote może Ci zamienić na 4 stówy. W Superbecie 2 złote na 4 stówy. Pierwszy krok, żeby to sobie odebrać i aktywować, to jest założenie konta w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, bez problemu znajdziesz. Akceptacja zgód marketingowych w trakcie zakładania konta i weryfikacja konta, czyli takie standardy, które musisz zrobić, to zajmuje 2 minuty. I wpłata. Minimum 50 zł musisz wpłacić, jeżeli chcesz być automatycznie zapisany do promocji na mecz Portugalia-Słowenia. Ok. Jedyne co musisz zrobić, to z tych 5 dyszek z konta depozytowego, nie za freebet, nie za bonus, za 2 zł. Minimum 2 zł rzucasz na Portugalię na czysto dzisiaj i czekasz. Jeżeli Portugalia wygra, to w przeciągu 72 godzin dostajesz 400 w bonusie na grę na swoje konto gracza w Superbecie. Automatycznie. Wystarczy poczekać. I to tyle. Osoby zainteresowane promocją odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Za dzisiaj dziękuję. Dziękuję za oglądanie do samego końca. 17:00 transmisja na żywo. Dzisiaj dobre mecze. Widzimy się, pozdro. Siema, elo. Nara.